Hejka wszystkim, to Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcineczek, myślę, że w miarę krótki, bo sobie po prostu tylko pogadamy i tutaj nic więcej się nie będzie działo, także zapraszam Was do oglądania.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries.
Okej, już Wam mówię tutaj wszystko, co Wam mam do przekazania, ale najpierw tutaj moje, macie moich ostatnich pięciu subskrybentów, bardzo Wam wszystkim dziękuję. Również zapraszam Was na mój serwer na Discordzie arabellki, do którego link jest w opisie każdego filmu i na wszystkie moje media, takie jak Instagram, TikTok czy Facebook. A teraz już spokojnie przechodzimy sobie do odcineczka i słuchajcie, kochani, wesołych świąt, bo dzisiaj jest Wigilia. E, rozpoczynamy święta Bożego Narodzenia w tym roku. Już niedługo również e, Nowy Rok, ale o Nowym Roku i o podsumowaniu e, roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, który był naprawdę, naprawdę dosyć przełomowy. Bardzo nasz kanał się rozwinął w tym czasie. Po prostu jakby y, ten film o tym będzie w innym terminie. A dzisiaj tylko takie życzenia noworoczne, y, bożonarodzeniowe. Ogólnie to też chciałam Was przeprosić, bo ja tak sobie planowałam, że mm, będzie ta dłuższa, świąteczne wydanie, e, właśnie w Wigilię wyjdzie, później miała być jednak piosenka, bo stwierdziłam, że nie dam rady zrobić po prostu e, tej produkcji, bo też jakby wiecie, chcę na spokojnie sobie spędzić święta i tak dalej. I miałam nagrywać piosenkę, ale też jakby nie dałam rady czasowo, poza tym też jestem zmęczona, też jakby dużo energii straciłam te dwa tygodnie arabelkowego maratonu, mam nadzieję, że rozumiecie to po prostu. E, ale no jednak wiecie, arabelkowy maraton był trochę ważniejszy, jakby wiecie, święta są co roku, a co roku nie wybija się dwóch tysięcy subskrypcji w tak krótkim czasie. E, więc no jakby taka sytuacja. <laughs> Okej, kochani, więc no po prostu takie moje tutaj wyjaśnienia, dlaczego nikt się nie pojawiło takiego, ale mam nadzieję, że jakiś coverek wleci, czy może jakaś moja piosenka do nowego roku, jakaś noworoczna, coś takiego, na pewno coś takiego imprezowego, żeby było do czego się pobawić z Sylwestra. E, także no, kochani, jeszcze raz wesołych świąt, dużo zdrówka, dużo kasy na Starcoinsy, e, czy tam z Star Raidera, co chcecie. Ogólnie dużo kasy, zdrowia, szczęścia, żebyście byli szczęśliwi, żebyście spełniali swoje marzenia, e, żebyście odnaleźli miłość w swoim życiu. I tutaj nie mówię tylko o miłości y, takiej, wiecie, że związek i tak dalej, tylko miłość y, do rodziny, od rodziny, do przyjaciół, od przyjaciół. Po prostu, żeby mieć w życiu ludzi, których się kocha i który, którzy kochają nas. Także co, <laughs> kochani, e, ja wam życzę jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz wesołych, wesołych świąt. Liczę, że spędzicie je w spokojnej, miłej atmosferze rodzinnej wśród ludzi, którzy, których kochacie, którzy kochają was. Liczę, życzę wam również yy, Mnóstwo, mnóstwo prezentów, z których będziecie się cieszyć. E, I jeżeli e, macie jakieś życzenia jeszcze, czy coś, e, o których tutaj nie wspomniałam, czy chcecie w ogóle się pochwalić, jak spędzacie święta, albo chcecie się pochwalić, co dostaliście pod choinkę, to zapraszam Was do sekcji komentarzy i tam możemy sobie porozmawiać i no, popisać właściwie. <laughs> Okej. Dobra, bo już tutaj zaczynam gadać bez sensu. <laughs> Kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Pa!